Jak widzimy po odkręceniu piasty górnej, ściągnięcia kołpaka, noska, sprawa tak wygląda. No też ciekawie wyglądają te podkładki. Praktycznie wszystkie skorodowały. Szpilki były obcinane i nie były zabezpieczone farbą chyba. No i widzimy, też wyszło. Ok, teraz rozkręcam te cztery nakrętki, w sumie osiem, bo są podwójnie zakręcone, zakontrowane. No i, i ściągnę po prostu całą, całą, całą piastę z, z tymi łopatkami. Tak, łopateczki. No i trzeba to przenieść do warsztatu, do stolarni, podsuszyć, podsuszyć, bo gdzieniegdzie widzimy, czy jak tam się wilgoć dostała, to musi być suchutkie, żeby zamalować, żeby nie została wilgoć w środku. Troszkę się podszlifuje i zobaczymy. I się pomaluje. Ok, no to biorę się do odkręcania piasty dolnej centymetrowej blaszki.
Ok, jadę z koksem. Powiem szczerze, że ta nakrętka była konkretnie przykręcona i trzeba było się dobrze przysilić, żeby ją odkręcić. Więc nie ma tutaj luzów, nie popuściło się nic. Także to jest duży plus. Kluczyk z grzechotką bardzo dobrze się sprawdza. Specjalnie kupiłem takie dwa klucze, które ułatwią człowiekowi życie, bo jakby przyszło tak przekładać tym kluczem, o, tak nie wyjdzie. I patrzcie, ile jest tego, o, pyk. Jakby mi przyszło tak przekładać tym kluczem, to by mi zeszło nie wiem ile godzin, żeby podkręcać te śruby. Więc grzechotka się super przydaje. W tą stronę? Nie w tą stronę. Bo jak się to tak, to się zakręca, odwrotnie to się odkręca. Także to jest dobry patent. To już bez A B S-u, czyli bez tego teflonu idzie palcami leciutko. Tak, a tamtą grzechotką też szybko machnąłem. Ok, jedna szpilka jest. Jeszcze trzy. Ok, nakrętki podkręcane. Zostały tylko podkładki i popatrzmy, co się dzieje. Widzimy, blacha jest spoko, kryza, a skorodowały podkładki. I trzeba zastosować podkładki z nierdzewki. Nie ma innego wyjścia. Lepiej wszystko z nierdzewki. No tu widzimy, tu jest pod spodem spoko, ale na górze skorodowane. A tutaj jakąś ostrość trzeba złapać tym telefonem. I widzimy, z góry jest rdza, od spodu nie ma. I została otoczka na zewnątrz troszkę od podkładki. Ok. Tak, i tak samo tutaj jest skorodowana podkładka. Też ją bierze.
Niestety trzeba podkładeczki z nierdzewki. Szpilki w sumie też by można było dać z nierdzewki. No i mamy wtedy święty spokój. Nie martwimy się, że nam korozja to będzie wcinać. Co tu jeszcze mamy? Widzimy, tutaj jest ładnie. Z spodu jest jako tako. Także ok, to mamy odkręcone. Teraz trzeba to ściągnąć całość. Trzy łopatki ważą ze śrubami około dziesięć kilogramów, niecałe. No ale sama, ale sama piasta waży, ta blaszka waży dziewięć kilogramów. Tyle co trzy łopaty. Także w sumie mamy niecałe dwadzieścia kilogramów. A że ja mam kręgosłup zepsuty, no to nie wolno mi dźwigać więcej jak tam pięć kilo do dziesięciu. Także znowu się będę musiał szarpać, żeby to ściągnąć. I później jedną łopatkę trzeba będzie odkręcić, żeby przejść przez drzwi. Ok, ściągamy. Śmigło zeszło bez problemu, bez większego wysiłku, od razu dobrze do, dopasowane były otwory. Także teraz biorę, biorę to na ramię i idę do stolarni, żeby to podeschło wszystko. Tak sprawa wygląda. No i jeszcze dzisiaj, o, czy jest coś podłączone, czy nie ma? Chyba nie ma, bo wyłączony jest ten kabel. Także idzie na luzie. Powiem szczerze, że w porównaniu do tego, jak było przedtem, były założone nowe łożyska, były założone nowe i był konkretny opór, bo dosyć mocno to dokręciłem. Wiedziałem, że to się dotrze, ułoży i, i później będzie już lżej. Także teraz jest po prostu bez porównania leciutko to chodzi. No i dlatego no, ostatnim takim tam teście e, turbinka wykręciła e, jakieś sto pięćdziesiąt voltów. A jak było nowe łożysko, to ledwo wykręcała tam chyba sto dwadzieścia do stu trzydziestu voltów. W sumie na pusto nawet. Także okej. Okay. Żeby to ściągnąć, prądnicę, to trzeba będzie odkręcić te śruby, ale żeby się tam dostać, to trzeba odkręcić, o właśnie, tu jest górna część gondoli, odkręcić <laughs> te farmery, bo tak na szybko wtedy zakręciłem. W sumie nie są złe, bo są z podkładkami e, tymi gumowymi, więc to amortyzuje drgania. To trzeba ściągnąć, odkręcić cztery nakrętki i ściągnąć prądnicę. No i później się zająć prądnicą. To też e, gondolę trzeba będzie mm, ściągnąć, ale nie będę odkręcał. A w sumie, w sumie to jest najprostsza sprawa, bo to jednak wszystko waży, a mój kręgosłup nie lubi ciężarów już. Tutaj odkręcam dwa imbusy i wyciągam łożysko z tej tulei i wychodzi całość. No i w sumie, w sumie to też można by było odkręcić i gdzieniegdzie te odpryski zamalować. Tak, jak już konserwować, to, to niech to będzie już zrobione wszystko. No i no i co tam jeszcze? Ogon trzeba będzie. Ogon trzeba będzie ściągnąć, wybić tą, tą szpilę. Tą szpilę wybić, ściągnąć ogon. Tak. Gondola zabrać, wszystko pozabierać, wysuszyć i gdzieniegdzie pomalować odpryski. Coś z tą płetwą też trzeba zrobić, bo jest, jest jak widać to pęknięcie. Także no. Okej, to biorę się do odkręcania tego, ale najpierw zaniosę do stolarni wirnik, żeby sobie już schnął. A przy warsztacie odkręcę jedną łopatkę, żeby można było wprowadzić, bo przez drzwi tu tak nie przejdzie, bo tak jest dwa i pół metra, jak sobie tak leży. A drzwi mają tylko dwa metry. Przyniosłem koło tokarki Oparłem sobie śmigło. No i teraz będę odkręcał tą łopatkę. Ściągnę. No i już przeniosę później do stolarni. Szpileczka wychodzi. Tak. Grzechotka działa. Coś mi powie, czemu wykręcam to, a nie jest luźno wsadzone. Stwierdziłem, że, że będzie szczelniej dla łopatki drewnianej, jeśli będzie w środku gwint. Wtedy woda się nie będzie dostawać. Nawet jakby się dostała troszkę tutaj gdzieś, to jednak jak jest ciasno gwint, to woda nie wejdzie głębiej. Dobra. Tu podkładka jest korodowana. Niestety. Tu też jest brudne od podkładki. No i dobra. Idzie ręką. Idzie. Ale szybciej grzechotką. Także jedna odkręcona. Tak jest. Teraz zostało mi to. Ok. Także już mam prawie odkręcone te dwie śruby. Teraz trzeba tak, <clears throat> tak zrobić, żeby nie gibnęło, nie uderzyło. Bo to już prawie odkręcone. I żeby to nie uderzyło. Powiem szczerze, że, powiem szczerze, że śmigło sprawdziło się, przeżyło kilka wichur. Od początku lutego tego roku pracowało. Także jest, jest, jestem zadowolony. Jak na drewniane łopatki, no to, to spisało się elegancko. Gdyby nie opukiwanie tego lodu, no to to nic by po prostu nie było tym łopatką. Ostatnia śruba wychodzi, można powiedzieć szpilka. No, śruba, bo jest z główką. O, ale myślałem, że to gibnie, jak nie będzie bez <laughs> jak będzie to wykręcone, a tu się okazuje, że, że siedzi sobie na prawdopodobnie na tym, na tej farbie. Teraz próbujemy to oderwać albo jakoś ściągnąć. I zobaczymy. Brudna rękawica. Znowu dobabrze te łopatki, ale nie przejmuję się, bo deszcz i śnieg tak wymyło, że to jest na chwilę brudne. Dobra, teraz spróbujemy to oderwać. Kolanem podeprę i kurde, ale siedzi. Powiem wam szczerze, że nie idzie tego oderwać. Czyli to jest też taki plus, że nawet jakby tam chciała woda się gdzieś dostać pod spód, to nie ma szans. <laughs> Bo jest jak na kleju. Pewnie dobrze nie za, zas, zaschła farba, bo było malowane, prawda? I, i ta blacha, no i łopatki, także siedzi. Powiem szczerze, że o! Dobra, puściło, haha. Puściło, ale siedziało sobie ładnie. I teraz ostrość. No i co? Tak wygląda sprawa. Tak i i tak. Także super. Siedziało jak zaklejone, więc z tej strony nie ma szans, żeby się tam woda dostała od strony piasty. I widzimy, że nie ma żadnych tam o, dziwnych takich właśnie oznak korozji, jak tutaj na bokach, więc jest dobrze. Dobra, to teraz zostało mi wnieść to do warsztatu. Ok, przyniosłem do warsztatu łopatkę jedną do mojej W stolarni. Położyłem listewkę, żeby tam nie skancerowało się i, i teraz idę po następną część. Malutkie, prawda? Jak stoję, to tak mi po brodę, nawet mniej. No ale w sumie to robi rozmiar. Przeniosłem resztę śmigła, dwie łopateczki i kryzę dolną, piastę znaczy się. Tak. Tak, tu jest nosek. Tu jest nosek. Coś trzeba będzie pokombinować chyba innego, bo zakręcanie tego noska to i, i rozkręcanie to nie było taka, taka łatwa sprawa. No ale póki co nie wiem, czy w tym roku się mi uda zrobić. Jak zdążę ogarnąć tokarkę, to trzeba będzie zrobić nową formę noska z troszkę większe fi, przynajmniej tam ze po półtora centymetra na około więcej. No i wtedy na tej podstawie, na tym kopycie zrobię już z laminatu żywicy i włókna szklanego, albo jak mówiłem, e, włókna węglowego. Jak zobaczymy. A tutaj co to mamy ciekawego? Znalazłem. Ktoś po prostu wyrzucił, na, na, dał na wystawkę taki sprzęt. Stwierdziłem, że wow, to będzie jakiś turbokominek albo coś w tym stylu. Tak, no i myślę, wezmę, spróbuję, może naprawię, jak jest niesprawne. Włączyłem do prądu, no i faktycznie nie działa. Buczał tylko silnik. Co jest ciekawego, że ten silnik jest, jest bezszczotkowy. Ten silnik prawdopodobnie jest bezszczotkowy. Dlaczego? Bo patrzcie, obudowa się kręci. Tak. I co się okazało? Że ten dings był, kondensator był swajczony. Podłą- tu miał jakieś dwa mikrofarady. Stwierdziłem, zamienię. Wsadziłem dziesięć mikrofaradów. Ten ruski Kondensator, który ma w sumie trzynaście i pół mikrofarada. Podłączyłem, w razie co wsadziłem jeszcze taki <laughs> delikatny bezpiecznik dwadzieścia pięć amperów. <laughs> Co myślę, jak wywali to bezpiecznik, a nie od razu mm, korki czy tam ten bezpieczniki w szafce rozdzielni. No i co? Tutaj mamy mm, super sprawa. Jest termostat. No i tutaj jest czujka temperatury ze spodu. Tutaj. To tak wam na szybko pokażę, co mi się udało zdobyć. No i po prostu ktoś wyrzucał. Stwierdziłem, jak naprawię, to naprawię, jak nie, to zobaczę, co się z tego może przydać. No i patrzcie sami. Widzicie? Temperatura jest, jest słaba, jest za niska i się nie włączy, bo jest na przykład tam minimalnie, nie wiem, dziesięć stopni czy ileś, miałem otwarte drzwi, ale widzimy, włączył się. Wystarczy tylko dać rękę na i zagrzać, o, i zagrzać termost, e, nie termo, no tak, czujkę od termostatu, czujnik <laughs> i działa. Działa, proszę Państwa. Cyk. A tak z ciekawości to Wam pokażę, o, może w ten sposób, co to jest za sprzęt. Tak, tak na szybko, bo nie będę e, zawracał głowy e, innymi pierdołami, tylko wiadomo, jest sprawa teraz z turbiną, ale tak na szybko chciałem Wam pokazać. I na Allegro taki nowy sprzęt kosztuje jakieś tam ponad osiemset złotych. Także opłacało się zabrać i dziesięć, pięć mikrofaradów wsadzę mm, Dinksa, kondensator i maszyna może nagrzewać halę. Także myślę, do tych swoich eksperymentów będzie super sprawa. Działa.
Także mam sprzęt i jestem do przodu powiedzmy osiemset złotych. To tak swoją drogą, że <laughs> warto sprawdzić, co ktoś tam gdzieś wystawki robi czy coś, bo można naprawić i bardzo małym kosztem. No to tam do iluś metrów halę można tym ogrzewać. Kwestia jakiegoś pieca, no i ciepłe powietrze pchać. Nawet myślałem o kominku, który, który wreszcie muszę uruchomić. No i zastosować to i można cały dom po prostu ogrzewać z samego nadmuchu. Ok, wracając do, do wiatraka, do turbinki. Także tak sprawa wygląda. Docelowo to, jak będę robił następną turbinkę, to to już będzie na C N C wycinane i zrobię z nierdzewki. No koszty są trzy razy większe, ale mamy no, spokój na całe życie. <laughs> To nas przeżyje później, jeśli zrobimy z nierdzewki. No i wszystkie mm, można śruby, podkładki i tak dalej też zrobić z nierdzewki, czy tam prawdziwego, dobrego cynku. Także no, tak sprawa wygląda na dzień dzisiejszy. No i na dzisiaj to chyba dosyć. To chyba koniec. I biorę się do odkręcania. Biorę się do odkręcania teraz prądnicy, generatora, gondoli, ogona i tak dalej. I trzeba to przetransportować, żeby to schło. No i później szlifowanko, malowanko i tak dalej, i tak dalej. I trzeba uruchomić jak najszybciej turbinkę, żeby dogrzewało sypialnię. A zobaczymy, jakie wyniki będą, jak poprawię, jak poprawię tą mm, prądnicę, ten generator, czy będą lepsze osiągi, ale powinno tam z piętnaście do dwudziestu procent powinno być coś lepiej. No to by było w sumie tyle. I do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie. I do zaś. Siema, pa pa. Hejka. Jak widać, nie jest najgorzej, prawda? Gdyby nie te francowate podkładki, które korodują, to, to by było całkiem, całkiem przyzwoicie. Okej.